Czy potrafisz rozpoznać fałszywego eksperta medycyny estetycznej po trzydziestu sekundach rozmowy? Zacznij od tytułów. Jeśli słyszysz Expert Beauty, Master of Aesthetics albo Coach Urody, a na ścianie zamiast dyplomu lekarskiego wiszą kolorowe certyfikaty z kilkudniowych kursów, to czerwone światło. Prawdziwy specjalista jasno mówi o kwalifikacjach. Lekarz dermatolog, chirurg plastyczny, lekarz medycyny estetycznej lub kosmetolog. Drugi test? Styl rozmowy o konkurencji. Jeśli ktoś buduje swoją wartość, obrzucając błotem innych i powtarzając tylko ja robię to dobrze, a reszta to partacze, to nie działa w Twoim interesie. Profesjonalista skupi się na Tobie, a nie na wojnach w branży. I jeszcze jedno. Instagramowe dramy, w których jedni jadą po drugich, nie są dowodem jakości. To tylko teatr. Chcesz prostego filtra? Zadaj dwa pytania. Jakie ma Pan, Pani konkretne uprawnienia i jakie są alternatywy dla tego zabiegu? Jeśli słyszysz mętne odpowiedzi i narrację wszyscy poza mną są źli, dziękuję, do widzenia. Napisz w komentarzu, jaki tytuł widziałaś ostatnio, który brzmiał imponująco, ale tak naprawdę nic nie znaczył.